Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w poniedziałek, dziewiątego lutego, to jest poniedziałek piątego tygodnia zwykłego. Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. Salomon zwołał starszyznę Izraela, wszystkich naczelników pokoleń, przywódców rodów Izraelitów, aby zgromadzili się przy królu Salomonie w Jerozolimie na przeniesienie Arki Przymierza Pańskiego z miasta Dawidowego, czyli z Syjonu. Zebrali się więc u króla Salomona wszyscy Izraelici w miesiącu Etanim na święto namiotów przypadające w siódmym miesiącu. Kiedy przyszła cała starszyzna Izraela, kapłani wzięli arkę i przenieśli Arkę Pańską, namiot spotkania i wszystkie święte sprzęty, jakie były w namiocie. Przenieśli je kapłani oraz lewici. A król Salomon i cała społeczność Izraela zgromadzona przy nim, przed arką, składali wraz z nim na ofiary owce i woły, których nie rachowano i nie obliczono z powodu wielkiej liczby. Następnie kapłani wprowadzili Arkę Przymierza Pańskiego na jej miejsce do sanktuarium świątyni, do miejsca najświętszego, pod skrzydła cherubów, gdyż cheruby miały tak rozpostarte skrzydła nad miejscem arki, że okrywały arkę i jej drążki z wierzchu. W arce nie było nic oprócz dwóch kamiennych tablic, które Mojżesz tam złożył pod Horebem. Tablice przymierza, gdy Pan zawarł przymierze z Izraelitami w czasie ich wyjścia z ziemi egipskiej. A kiedy kapłani wyszli z miejsca świętego, obłok wypełnił dom pański. Kapłani nie mogli pozostać i pełnić swej służby z powodu tego obłoku, bo chwała pańska napełniła dom pański. Wtedy przemówił Salomon. Pan powiedział, że będzie mieszkać w czarnej chmurze. Już zbudowałem ci ten dom na mieszkanie, miejsce przebywania twego na wieki. Taki to jest starotestamentowy opis przeniesienia Arki Przymierza i można by go komentować w różnoraki sposób, ale zwróćmy uwagę na jedno. To jest bardzo ciekawe, że przenoszono różne sprzęty do świątyni z namiotu spotkania, ale w arce znajdowała się tylko jedna, jedyna rzecz. To były tablice z dziesięcioma przykazaniami, tablice z dekalogiem.
I to jest bardzo ważne wskazanie dla nas. To też nam pokazuje, jak bardzo ważny jest dekalog, jak bardzo dekalog jest, jak bardzo dekalog jest takim kręgosłupem moralnym i jak bardzo bez dekalogu nie da się żyć po Bożemu.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec
I myślę, że wystarczy tylko logicznie pomyśleć, tak po prostu, patrząc na dekalog, żeby z absolutną pewnością zobaczyć, że gdyby wszyscy ludzie naprawdę no, wzięli się za dekalog, można tak mówić, zaczęli naprawdę żyć zgodnie z dziesięcioma przykazaniami, to nasz świat, nasza codzienność, okoliczności naszego życia i nasze osobiste życie wyglądałoby zupełnie inaczej, ale to zupełnie inaczej. Natomiast co jest ciekawe w naszym życiu, że z jednej strony wiemy, że dekalog jest ważny, a z drugiej strony tak łatwo nam znajdować różnego rodzaju usprawiedliwienia i takie swoiste wykręty tłumaczenia się i za tym dekalogiem ostatecznie nie idziemy. Tak jakbyśmy mieli przekonanie, że wiemy lepiej niż Pan Bóg. Psalm sto trzydziesty drugi też opowiada o wprowadzeniu Arki do świątyni i zaprasza do, do wejścia do świątyni, do radowania się obecnością Boga, ale też na koniec znajdujemy taki werset: przez wzgląd na Dawida, Twego sługę, nie odtrącaj oblicza swojego pomazańca. Bo autor biblijny wie, że każdy z nas przeżywa w życiu takie chwile, w których mamy doświadczenie bliskości Pana Boga i obecności Pana Boga, ale przeżywamy też takie chwile, w których wydaje nam się, że Bóg jest daleko, tak jakbyśmy się czuli przez Boga odrzuceni, porzuceni, zapomniani i wiemy, że to są bardzo trudne doświadczenia. I dlatego warto jest po pierwsze modlić się o to, żeby takie doświadczenia przeżyć jednak z Bogiem, prosić, żeby było ich jak najmniej, żeby Bóg dał nam taką łaskę, takiego bez fajerwerków, bez nadzwyczajności, bo nadzwyczajności wcale nie świadczą o obecności Boga, ale takiego doświadczenia obecności Boga w naszym zwyczajnym, codziennym, prostym życiu. I w Ewangelii według świętego Marka jest mowa o tym, że kiedy Jezus przeprawił się z miejsca na miejsce, mnóstwo ludzi do Niego przychodziło, przynosili do Niego chorych, chcieli się chociażby płaszcza dotknąć Jego, bo widzieli moc Jezusa.
I trzeba dzisiaj też nam zadać sobie takie pytanie, na ile ja wierzę w moc Jezusa i na ile rzeczywiście przyprowadzam do Niego siebie i innych. Na ile wtedy, kiedy dzieją się jakieś rzeczy trudne, nawet choroby, na ile najpierw biegnę do Jezusa. Oczywiście z pomocy lekarzy trzeba korzystać, ale żeby to nie zostało tylko tak, że tylko lekarz, a już bez Pana Boga. Albo też warto zadać sobie pytanie, czy ja naprawdę mam pragnienie Boga w moim życiu, czy odczuwam potrzebę obecności żywego Boga w moim życiu. Bo niestety czasem dzieje się tak, że, że mamy takie poczucie sytości, takie poczucie, że właściwie niczego nam w życiu nie brakuje. I gdzieś nam to pragnienie Pana Boga zanika. To bardzo niebezpieczny stan. Maryjo, Ty zawsze wypełniałaś Boże przykazanie w sposób doskonały. Ty zawsze pragnęłaś Boga, byłaś blisko Niego. Uproś nam łaskę wielkiego pragnienia Boga i życia zgodnego z Jego przykazaniami. Amen.